Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden drobiazgów chciałbym Państwu, no może trudno powiedzieć, przypomnieć. No, w zasadzie chyba każdy Polak wie, kto to był Jan trzeci Sobieski, oswobodziciel Wiednia, no byśmy dzisiaj powiedzieli bohater narodowy, no ale jednocześnie król Polski. Mamy wiele zabytków, gdzie możemy zobaczyć przedmioty związane z epoką Jana trzeciego Sobieskiego, a ja dzisiaj tak troszeczkę okrężną drogą dojdę do przedmiotu, którego stałem się niedawno właścicielem, a jest on, no może nie bezpośrednio związany z Janem trzecim Sobieskim, ale bardzo pośrednio. Proszę tutaj oczywiście, jeżeli kamera by była taka uprzejma, bardzo wczesna taka, powiedzmy, obrazek pokazujący Jana trzeciego Sobieskiego. Myślę, że obrazek powstał gdzieś w końcu dziewiętnastego wieku, bardzo często właśnie w okresie, kiedy Polska była pod zaborami, przy pomocy takich patriotycznych postaci przypominało się historię Polski. Tutaj taka, jest to bardzo ciekawie zrobione, ponieważ to jest w zasadzie taka prawie diorama, ponieważ jest to i obrazek z podpisem, a jednocześnie są naklejone elementy ozdobne. No i oczywiście jest to taka nieszablonowa e, e, postać tu, jeżeli chodzi o widok e, tutaj Jana trzeciego Sobieskiego. W razie widzimy go w pełnej krasie z uniesioną, z uniesioną bronią e, w prawej ręce i w każdym razie wyraźnie tak wygląda zwycięzca. Mam też tutaj, może pokażemy, nie jest to oczywiście oryginny, oryginalny medalion, ale jest to medalion wykonany już z aluminium. Jest to Jan trzeci Sobieski, król Polski, obrońca chrześcijaństwa i tu mamy datę tysiąc sześćset osiemdziesiąt trzy, czyli oczywiście datę odsieczy wiedeńskiej. Proszę tutaj zwrócić uwagi, że jest to tak zwany lewy profil Jana trzeciego Sobieskiego, a tutaj możemy zobaczyć prawy profil Jana trzeciego Sobieskiego. Jest to też taka patriotyczna plakietka, która gdzieś w gabinecie miniatur, gdzieś nad biureczkiem sobie wisiała i ktoś, kto się zajmował historią Polski, to powiedzmy chętnie takiego bohatera narodowego, jakby to powiedzieć, miał u siebie na ścianie, obok na przykład, już nie wiem, Kościuszki, później Paderewskiego. W każdym razie są to takie plakiety, które często, często właśnie w domach wisiały. Już pokazywałem kiedyś Państwu, jest taka książka wydawana przez Kronikę Miasta Poznania i tutaj mamy mowę o złotnikach. I jest tutaj pokazany taki zegarmistrz złotnik, pan Schulz, który w Poznaniu miał swoją pracownię w bazarze, handlował i właśnie w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku na dwustulecie e, odsieczy wiedeńskiej e, on zaczął sprzedawać taki patriotyczny zegarek. I tutaj możemy zobaczyć, że jest to Zegarek pamiątkowy, jubileuszowy, związany z Janem trzecim Sobieskim i tu mamy napisane, że pan Szulc w Poznaniu, w bazarze tego typu rzeczy sprzedawał. I tu możemy zobaczyć, że na tarczy pisze Jan trzeci, czyli ta trzecia jest na trójce Sobieski, no i tu mamy taki grawerunek. No i tak Bozia dała, że zbieram te zegarki, zbieram te różne patriotyki i taki zegarek mi się trafił. Proszę zobaczyć, piękne pudełko, otwieramy je i w środku pisze Szulc, zegarmistrz w Poznaniu, oryginalne zegarmistrzowskie pudełko, które już nieraz Państwu wspominałem, że oryginalne opakowanie podnosi wartość przedmiotu, który znajduje się w środku. Udało się oczywiście Panu uchwycić tutaj te napisy, które są na pudełku. Teraz troszeczkę zaprezentuję Państwu zegarek. Proszę zobaczyć, mamy tarczę i wyraźnie pisze Jan trzeci i Sobieski w koło zamiast cyfer, jeżeli chodzi o tarczę, czyli jest tarcza z napisem Jan trzeci Sobieski. Z tyłu mamy piękną, wygrawerowaną miniaturę Jana trzeciego Sobieskiego i oczywiście napis Oswobodziciel Wiednia, czyli mamy tutaj wspaniały, patriotyczny zegarek, który gdzieś myślę, że w takich właśnie latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt trzy pojawił się w handlu. Zresztą widzieliście Państwo reklamy w książce. I teraz otwieramy tą kopertę i proszę zobaczyć, tutaj jest piękny również napis, że jest to Szulc, zegarmistrz w Poznaniu, czyli też koperta wewnętrzna, czyli ten dekielek wewnętrzny jest sygnowany przez pana Szulca, że on był jedynym upoważnionym do sprzedawania tego typu zegarków, ponieważ te, tego typu zegarki zostały zrobione na jego zamówienie. No i oczywiście w środku mamy wspaniały szwajcarski mechanizm, nie wychwyt cylindryczny, tylko już taka kotwica, no akurat mechanizm nie jest sygnowany, ale w tamtych czasach sprowadzano dobre szwajcarskie mechanizmy i tutaj jest taki, powiedzmy, tej wyższej klasy mechanizm. Oczywiście zdarzały się też takie zegarki w złocie firmy Patek Philippe czy, czy powiedzmy Lange Söhne, ale to jest na pewno bardzo dobry wiodącej szwajcarskiej firmy mechanizm z zegarkiem, który jest zegarkiem patriotycznym, gdzie mamy, jeszcze raz pokażemy wizerunek Jana trzeciego Sobieskiego, y, y, gdzie powiedzmy no, noszenie takiego zegarka było dużym wyrazem patriotyzmu. I tak jak wspomnieliśmy, tutaj na tarczy mamy Jan trzeci Sobieski. No, gdyby był na przykład Jan czwarty Sobieski, to podejrzewam, ta czwórka by była tutaj o jedno dalej, ale tutaj mamy wspaniale, że się to tutaj zmieściło i posiadanie takiego zegarka świadczyło o raz oczywiście o pozycji Powiedzmy ekonomicznej człowieka, który kupił no, niezbyt tani zegarek, ale jest to naprawdę ciekawy, patriotyczny zegarek. Czyli możemy zapoznać się z postacią Jana trzeciego Sobieskiego również za pośrednictwem przedmiotów, które mają jego wizerunek, a tutaj mamy wspaniały wyrób poznańskiego zegarmistrza pana Szulca, który oprócz tego, że był zegarmistrzem, miał duże zdolności handlowe i potrafił towar pokupny rozprowadzić wśród klientów. Dziękuję uprzejmie.